Cześć, jestem Weronika, jestem na, na kursie kategorii B w Szkole Jazdy Kursant.
No właśnie, i teraz z panią Weroniką rozpoczęliśmy taki wjazd pomiędzy pojazdy tyłem. Na egzaminie państwowym jest rzadko realizowany. W zasadzie samego parkowania takiego na egzaminie nie ma, ale może być to miejsce wykorzystane do zawracania z wykorzystaniem infrastruktury drogowej, czyli miejsca parkingowego.
Mhm.
I wtedy możesz w ten sposób wjechać, tak jak teraz wjechaliśmy. Zrobimy to jeszcze raz. No, bo Weronika bardzo fajnie to umie robić. I próbujemy. Dobra. Pamiętaj, jak ten, z tym wyjazdem, kiedy zaczynamy ten, ten skręt w prawo, dobra? Ok. Ja tu będę komentował. Bardzo ważnym momentem jest to, żeby z takiego miejsca nie rozpocząć za szybko skręcania w prawo, bo wtedy można tylnym zderzakiem otrzeć swój pojazd o ten pojazd, który był zaparkowany. Teraz się ustawimy jeszcze raz. Super. Dobra, bardzo ładnie to zrobiłaś, wyrównałaś. Dobra, i teraz będziemy mm, szukać tego samochodu, za który wjedziemy, tak? Tak? Pamiętasz? Dobra. Ja się tutaj cofnę. O! Mamy wjechać za ten ciemny pojazd, niziutko sprzęgło, żeby było wolno. Tylko teraz przesadziłaś, od razu mówię.
Mhm.
No, jesteś za daleko i będziemy mieli problem z wjazdem.
Dobra. To podjadę do przodu.
Tak, tak, tak. Tak jak mówiliśmy, ten moment skrętu jest istotny.
Dobra.
I pamiętasz, jak to było? Przypomnij mi, co powinnaś widzieć w tej bocznej szybce?
E, w, znaczek tego e, pojazdu.
Tak, czyli jak teraz podjechaliśmy bardzo daleko do przodu, to widzieliśmy w zasadzie tylko bok tego pojazdu, za który wjeżdżamy, tak?
Mhm.
Ja zawsze podpowiadam, żeby zapamiętać kolor pojazdu, za który się wjeżdża.
Mhm.
W tym przypadku wiemy, że to jest jaki kolor? Czarny.
Czarno.
No właśnie. I teraz jak daleko podjechałaś do przodu i cofałaś, to widziałaś na, na początku bok tego pojazdu, później widziałaś prawy reflektor i cofając się coraz więcej widziałaś tego pojazdu, aż do momentu, kiedy widziałaś to logo, czyli połowę pojazdu.
Mhm.
To jest taki pod, taka, taka podpowiedź generalnie. Później już z, z, z doświadczeniem będzie szybciej i łatwiej, ale to jest taki punkt wyjścia, bo jak za późno, to nie zmieścisz się w tym miejscu yy, zaparkowania, a jak za wcześnie, no to będzie niebezpieczeństwo, że walniemy czy uderzymy, yy, ładniej mówiąc, yy, w ten pojazd, nie?
Mhm. Tak, i będzie.
A nie chcemy uderzyć. Hmm.
No pewnie, że nie.
Dobra, to jedziemy. To próbujemy, tak?
Okej, czyli...
Tu go mamy. Wkręciłaś pojazd na maksa, tak?
Mhm.
Dobra, i teraz co obserwujemy?
E, prawe lusterko.
Bardzo dobrze.
No właśnie, tu jest ta kontrola prawej strony i teraz oceniamy, czy my się mieścimy, czy jest bezpiecznie.
No jest.
Jest bezpiecznie, czyli gdzie wtedy kontrola?
Mhm. Teraz na lewe lusterko przechodzę.
Właśnie, wtedy wchodzimy na lewe lusterko i co?
Mhm.
Naprzemiennie teraz.
Tak, prawa, lewa.
Prawe, lewe. Porównujemy, gdzie jesteśmy.
Dobra, jest równolegle.
Jest równolegle, bardzo ładnie.
Dobra, i teraz...
Wyprostowałaś koła, rozumiem, tak?
Yy, tak.
Super.
Dobra.
Jak wyprostowałaś koła, to będziemy wycofywać pojazd. Bardzo ładnie. I gdzie kontrolujemy?
Tylne lusterko też.
Tylny, tylko powolutku, bardzo powoli, bo wsuwamy samochody.
Mhm. Dobra.
Tak, da, tak? Dobrze zrobiłaś, dobrze, dobrze, dobrze. <clears throat> Jeszcze raz powtarzam, że na egzaminie państwowym parkowania prostopadłego tyłem nie ma. Ale w życiu, tak jak Ci wcześniej wspomniałem, takich wjazdów proporcjonalnie do innych manewrów, jeżeli chodzi o garaże, wjazd czy przodem, czy tyłem, będziesz miała więcej.
Jak może być?
Łatwiej jest generalnie wjechać tyłem, bo masz przednią oś skręc- skręcającą, więc tył jest łatwiej wcisnąć w te miejsce parkingowe, niż miałabyś wjechać przodem. Ale teraz dla odmiany zrobimy przodem.
Aha.
Czyli wyjedziemy stąd w prawo, dobrze?
Dobra.
Weronika, proszę. I będziemy e, parkować za chwilę, tam mamy miejsce. Pamiętaj o tym wyjeździe, kiedy zaczynamy skręcać, pamiętasz?
Yy, dobra.
O właśnie.
Mhm.
Teraz możemy, tak?
Tak.
Wtedy mamy pewność, że naprawdę nie uderzymy. Dobrze, to tutaj mamy między zielonym a tym czerwonym pojazdem mamy miejsce.
Mhm.
Jest to trudne parkowanie, jak widzimy, bo to jest pojedyncze miejsce parkingowe. I chciałbym, żebyśmy tu zaparkowali prostopadle przodem.
Dobra.
Czyli proszę Cię, żebyśmy cofnęli teraz.
Mhm.
E, co pamiętasz generalnie, jeżeli chodzi o zasady tego wjazdu? Cofnij proszę. Co pamiętasz?
Jakby mam dwie opcje do wyboru.
Super, bardzo dobrze.
E, jedna jest e, z wjazdem na lewą stronę,
Bardzo dobrze.
e, a druga jest e, podjechanie trochę do przodu tam, mm, skręcenie kierownicy w lewo i jadąc do tyłu.
Mhm. Dobra, to za chwileczkę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ale jeżeli mówimy o tym wjeździe tutaj teraz, to jeżeli chciałabyś pierwszy sposób wykorzystać z wjazdem na lewą część jezdni, prosiłbym Cię, żebyś cofnęła, bo tutaj będziesz miała bardzo krótki ten najazd, więc możesz się nie wyrobić.
Mhm. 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 Dobra.
Chyba że drugą opcję przyjmujesz teraz. Jeżeli o wjazd.
Dobra, drugą opcję przyjmujemy teraz, dobra.
Drugą, drugą.
Mhm.
Dobra, dobra, to pokażemy to, jak to się robi.
Dobra.
Dobra, to pokażemy.
Z prawym kierunkowskazem.
Dobra, bardzo ładnie. Czyli nie dojeżdżamy, jedziemy równiutko po linii.
Tak.
Bardzo ładnie przejeżdżamy to miejsce, jedziemy jeszcze samochód, jeszcze samochód.
Tutaj aż mi się... Tak.
Bardzo dobrze.
Jeszcze, jeszcze. Okej, dobra.
Dobrze, bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Do tyłu.
Tak, tak. Bardzo dobrze.
Przerzucam na lewy.
Tak. I teraz uwaga z tym skrętem. Wszystkich przestrzegam przed maksymalnym skrętem w lewo. On musi być sukcesywny. Czyli jadę do tyłu i wkręcam pojazd. Jeżeli damy ma maksa, to jest niebezpieczeństwo uderzenia o te zderzaki. Czy tego pojazdu, czy później tego. Także tutaj przy tym skręcie w lewo nie proponuję od razu robienie maksa.
Mhm.
Ok?
Okay.
Ale próbujemy jechać. Coś tam zrobiłaś. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O właśnie, widzisz? I samochód nam tutaj bardzo radykalnie, mocno wbija się.
Mhm.
Czyli musisz też reagować na kierownicy, tak?
Trochę odbić tutaj w prawo.
Czyli no oczywiście działaś, za dużo zrobiłaś od razu, tak?
Mhm. Za dużo właśnie przy...
No to ale próbujemy. Tak. O właśnie, bo tu mamy zderzak, a my jeszcze tu mamy całą maskę, czyli pokrywę silnika, która musi się zmieścić i nasz zderzak, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli, no właśnie, tak, na pewno. Jeszcze podbijasz ten skręt.
Yy.
No właśnie.
Nie, nie, nie. Już na prostych kołach.
Dobra, jedziemy. Jest tu byłoby niebezpiecznie blisko.
Mhm.
Dlatego prosiłem o sukcesywne wkręcanie. Teraz możemy, minęliśmy przeszkodę, możemy.
Tak, możemy.
Rozszerza nam się. No, czyli jak mamy miejsce, to wkręcamy.
Tak. To możemy.
Bardzo dobrze.
Mhm.
Mamy maksa?
Mamy.
Bardzo dobrze. I jedziesz do tyłu, patrzysz do...
Do tyłu.
Dobra, dobra.
Lusterko.
Bardzo dobrze.
Dobra, i teraz
No i teraz mamy ten. Priorytet to jest jaki samochód?
ee, ten tutaj.
Czerwony.
Czerwony, tak, czerwony.
Super. Tak jest.
Mhm. Czerwony.
<laughs> Czerwony. Czyli musimy takie tempo skrętu, żeby nie uderzyć w niego, ale żeby było blisko.
Mhm.
No i próbujemy. Bawimy się tą kierownicą, kombinujemy, ale pracuję jeszcze z sprzęgłem niezależnie. O właśnie, bardzo ważny. O widzisz, tu nogi są kluczem do, oprócz rąk oczywiście, do prawidłowego wjazdu.
Mhm.
Jeżeli nogami nie zadziałamy odpowiednio i będzie ten wjazd zbyt dynamiczny, no to może być problem.
Mhm.
Czyli jazda jest bardzo wolna, a kręcenie bywa, że będzie szybkie.
Szybkie.
Czyli to jest taka... Wszystko dostosowujemy się do sytuacji, tak?
Mhm.
To, że ci podpowiadamy takie parametry, jesteś bardzo blisko zrobienia tego idealnie. E, tylko zrobiłaś pierwszy ten skręt, zrobiłaś bardzo mocny, maksa, widzisz?
No tam niepotrzebnie tam właśnie. No.
Czyli my go wkręcamy oczywiście od razu, tylko ile możemy. Trochę wkręcam, jest większe, więcej miejsca, dokręcam, dokręcam, aż do maksa dokręcę, tak? Dobra, proszę Cię wyjedź jeszcze raz stąd, bo to było nie, niezłe to było. Po, powtórzymy to, ten element, dobra?
Tylko tak, cofamy się, a jeszcze nie mamy kontroli.
Yy, tak. Mhm.
Czyli zanim, zawsze pamiętaj dwie nogi, dwie nogi miej zabezpieczone, czyli sprzęgło wciśnięte, hamulec wciśnięty.
Mhm.
Sprawdzasz sobie obydwie strony, ale uwaga, nie, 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 nie. Zaczynamy od prawej kontroli, przechodzimy w lewą kontrolę, nie ruszasz jeszcze.
Mhm.
Jeszcze raz prawa kontrola, lewa kontrola, ale tam, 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 na drogę.
Dobra. Okej.
Tak, wracasz z prawą kontrolą i dopiero ruszasz, bo tu jest niebezpieczeństwo, bo my wjeżdżamy na drogę, na drogę dwukierunkową.
Mhm.
Biegnie przed ci.
Mhm.
No. Czyli prawa, lewa i prawa i dopiero wtedy wyjazd.
Mhm.
Lusterka boczne są ważne, ale teraz pytanie.
Mhm.
Czy jest sens w ogóle jazdy na prostych kołach, totalnie prostych kołach? Jeżeli tam mamy, zobacz ile mamy jeszcze miejsca do tego samochodu.
Mm-mm.
No właśnie, ale maksa?
Nie, tu możemy skręcić.
My, to, to, to samo wracamy do tego samej samej rzeczy, tak?
Nie. Kropeczka. Mhm.
Tego samego stylu kręcenia. I teraz mamy co? Sukcesywnie coraz więcej.
Tak.
Jadę powoli, powoli dokręcam. Bardzo dobrze. I kontrolujemy te dwie strony, prawa, lewa, prawa, lewa, tył. Ty masz mieć pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. Mnie tutaj nie ma. Dobra. Dobra, wracamy do punktu wyjścia. Proszę cię, zrobimy jeszcze raz tym samym sposobem, a później tym, tym innym, dobra?
Mhm.
Dobra. Ale czemu nie masz? Masz ręczny, przecież umiesz. Jak się samochód stacza, pomagaj sobie, przecież to jest taki komfort.
Dobra.
Ja się dziwię, że kursanci naprawdę mając umiejętność...
Okej.
Ale nie, ale hej, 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 hej. Ale co to taki wściekły ten gaz?
Za mocno.
No. To nie jest wyścig formuła.
No. Dobra.
Dobra. Dobra. I rozpoczynamy. Nie, bieg, bieg musi dać na luzie. O, właśnie, teraz możesz dopiero puścić sprzęgło. Dobra. Na pewno w tą stronę kierunkowskaz? Dobra. I spokojnie. Wkręcamy tyle, ile mamy miejsca.
Mhm.
Ale chwilę, chwilę, chwilę. Teraz jedziesz
Mhm.
i nie kręcisz. A mamy sporo miejsca, mówiliśmy.
No. Mhm.
Czyli dynamika skrętu jest uzależniona od szerokości, którą tutaj masz między pojazdami. O, bardzo ładnie teraz, tylko nie zapominamy o tym. To już jakby na, zapisujemy na twardy dysk, tak? Mogę więcej skręcać, bo mamy więcej miejsca.
Mogę.
Dobrze. Ustawiam sobie, ten samochód zawsze będzie troszeczkę po skosie ustawiony.
Mhm. Dobra.
Tak, ustalamy priorytety teraz, jeżeli chodzi o tutaj wjazd, czy do tego samochodu, czy do tego. My wiemy, że do...
Do czerwonego.
Pracujemy sprzęgiełkiem.
Pracujemy kierownicą. Tak. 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 Dobrze, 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 ale kończymy. Dobrze było. Dobrze było. Ten już sam wjazd jest pod pełną kontrolą, ja to widzę i czuję pod nogami, że jest ok. Ale początek mi się nie podoba, bo zapominamy, że jednak na początku pierwsza wersja twoja była max, było źle.
No. Mhm.
Druga wersja, że nic <laughs> też jest źle.
No. I tak po środku.
<laughs> Czyli wyśrodkujemy.
Mhm.
A ty dobrze, bo ty jesteś topową kobietą, czyli ze skrajności w skrajność. Nie, bo zaraz zostanę zhejtowany przez kobiety. <laughs> Tak, wyjeżdżamy i spróbujemy tym innym sposobem, proszę cię, dobrze?
Dobrze.
Kontrola. Kontrola pełna. Dobra. Tak. Mhm. Dobrze. Tak zawsze lusterko lewe, prawe, tył, lewe, prawe, tył, no nie? Dobra.
Dobra.
Ustawimy pojazd <clears throat> i zrobimy tym innym sposobem. Dobrze. Ustaw sobie tak. Będziemy wycofywać teraz troszeczkę dłużej do tyłu, pojedziemy. Bardzo ładnie. I kontrola. Na razie nic kierunkowskazem nie róbmy, tylko sobie cofamy przy pełnej twojej kontroli. Tak, tego co się dzieje wokół pojazdu. Czyli znowu prawa, lewa, tył. Prawa, lewa, tył. Prawa, lewa, tył. Prawa, lewa, tył. Cały czas. Lusterko też oczywiście wsteczne. No dobra. Bardzo dobrze. I teraz jesteśmy, egzaminator pokaże, bo ma obowiązek według zasad egzaminowania wskazania miejsca do zaparkowania i powiedzmy, że ja ci wskazuję, tak?
Mhm.
No i teraz twoje zadanie, wymyśliłaś sobie, bo tutaj egzaminator nie będzie cię zmuszał do jakiegokolwiek sposobu parkowania, to to jest twoja sprawa, jak zaparkujesz, byleby wjechać. I to z całą, podkreślam z całą mocą, że to jest najtrudniejszy wjazd jakikolwiek jest z wszystkich parkowań, które istnieją. Prostopadły, yy, prostopadłe parkowanie z prawego pasa w prawo na pojedyncze miejsce. Mega trudne. Z tym sposobem, który zrobiłaś, poradziłaś sobie. Pamiętaj o tych rzeczach, które mówiliśmy. To już wiemy. A teraz mamy drugi sposób. Spróbuj go zrobić. W większości kursantów powiem szczerze, że on bardziej odpowiada. Ten teraz, którym będziesz robiła. Twój też? Tobie też?
Znaczy, zależy, bo no ale no łatwiej jest, no.
Łatwiej jest. Tylko pamiętajmy, że... Tak?
No.
No dobra. Okej, to to próbuj.
Dobra.
Te wszystkie szczegóły właśnie, jak kierunkowskazy, tempo skrętu, to jest kluczem tutaj też do wykonania. Bardzo powoli jedziemy, pamiętamy. Dobra, wjechaliśmy na lewy pas, dobrze.
Mhm.
I teraz co robimy?
Przerzucamy kierunkowskaz.
Tak, dobrze. Ustawiamy priorytety, gdzie chcemy, żeby samochód wylądował, wylądował.
Yy, tak, dalej jest ten czerwony samochód.
Tak wtedy.
Mhm.
Zawsze na zewnątrz, nie do prawego, tylko ciągniemy do lewego.
Tak, do tamtego.
I kierownicą kombinujesz tak, żeby było blisko tego pojazdu.
Mhm. A jednocześnie, żeby nie
Tak, bardzo dobrze. I co teraz robimy? Tak.
kierownica.
Tak, tylko że, tylko że pamiętajmy, że jest już tutaj skrajnie blisko.
Że? Tak, żeby nie za blisko. Mhm.
No to już jest teraz, e, hamowałaś, dobrze zatrzymałaś, tylko to już było trochę skrajne.
No. Tak, trochę wcześniej.
Ja uważam, że powinnaś to zrobić wcześniej.
No, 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 no. Mhm.
E, ten samochód, wiesz, może troszeczkę bardziej wystaje niż, niż ten, powiedzmy, tak?
No.
Bo jest dłuższy, no ale nie, nic to nie zmienia faktu, że trzeba reagować, tak?
Mhm.
I musi być to być naprawdę wolny wjazd. Czyli jak widziałeś, że trzeba naprawdę działać rękami mocno, ale przy bardziej, bardziej jakby kontro-, kontrolowanej jeździe, jeżeli chodzi o tempo jazdy, dobra? Wyjeżdżamy, czyli wyjazd, sam wyjazd jest y, też taki sam jak z poprzedniego, y, z, pop-, z poprzedniej wersji, że tak się wyrażę, no nie?
Mhm.
Czyli zaczynamy od której strony kontrolować wyjazd, czyli pokaż to wszystkim, prawa, ale lewa max tam, bo na drogę patrzysz, na drogę patrzymy.
Prawa. Mhm. Mhm.
Czyli prawa, lewa i jeszcze raz prawa. I wtedy jest wyjazd. Ok.